Cześć, z tej strony Kamil, wtorek, osiemnasta, kolejna kryptowiedza przed nami. Zaczynamy. Dzisiaj trochę tak bardziej na żółto, bo akurat nagrywam w innym dniu i o innej godzinie i słońce gdzieś tu mi wpada, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkodą. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ważnym temacie. Porozmawiamy sobie o stablecoinach, o stabilnych kryptowalutach i dlaczego uważam, że to jest pozycja jak każda inna i to jest pozycja, którą każdy z nas powinien mieć w portfelu. Dlaczego jest tak, że stablecoin jest traktowany jako ucieczka, jako kapitulacja, jako, ym, jako po prostu typowe, typowe gdzieś zwątpienie z rynku? Dlaczego tylko wtedy uciekamy do stablecoina? Chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać o tym, dlaczego stablecoin robi przewagę, w jakich momentach robi przewagę i dlaczego uważam, że każdy z nas powinien mieć stabilne kryptowaluty w portfelu jako pozycja. Więc nie przedłużając już teraz, rozpoczynamy. Go! Ale zanim rozpoczniemy, pamiętajcie, że w opisach zawsze macie dostęp do naszych grup, na których rozmawiamy, na których dzielimy się analizami i na których bardzo często pewne informacje wychodzą znacznie wcześniej niż zobaczycie to na filmach. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie do dołączenia do naszych grup. W opisie macie bezpośrednie linki. Już w tym momencie, nie przedłużając, rozpoczynamy. Go! Bardzo często zdarza się tak, że stabilne kryptowaluty jak Tether, jak T U S D, jak U S D C, jak D A I są traktowane przez tę społeczność krypto jako ucieczka, jako coś, co, do czego uciekamy w momencie bessy, jako coś, do czego uciekamy, gdy nasza pewność odnośnie rynku jest na niższym poziomie albo mocno, mocno spada. Ja chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać i przekonać Was w pewnym sensie do tego, że stabilne kryptowaluty to pozycja jak każda inna i każdy z nas powinien mieć te stabilne kryptowaluty. Dlaczego? Pierwsza z historii. E, historia gdzieś związana z moimi wcześniejszymi inwestycjami. W momencie, w którym w dwa tysiące siedemnastym przechodziliśmy ten ogromne, ogromne wzrosty, to ja nie, nie szukałem góry, nie szukałem topu, nie szukałem szczytu, żeby sprzedawać. To, co robiłem, to stopniowo budowałem sobie pozycję zabezpieczającą. Czym jest pozycja zabezpieczająca? Pozycja zabezpieczająca jest pozycją w stabilnej kryptowalucie i nie mówię teraz, że konkretnie to jest Tether, mówię w stabilnej kryptowalucie. W momencie, w którym zabezpieczyłem w tym dwa tysiące siedemnastym gdzieś tam w środku pierwsze stablecoiny, to z perspektywy czasu dwóch następnych miesięcy na przykład czułem się, że zrobiłem coś źle. Tak głowa mi podpowiadała. To jest oczywiście, to jest oczywiście, to jest taka, mm, taka pułapka, że głowa nam odpowi-, podpowiada, że jeżeli zabezpieczymy w stablecoinie, a nasz walor, nasz kryptowaluta, którą sprzedaliśmy, poszła do góry, to zrobiliśmy coś źle. Nieprawda, to tak nie powinno działać. W momencie, gdy wychodzisz z tego zyskiem, w momencie, w którym zabezpieczasz zysk, zawsze będziesz wygrany. To dopiero można zrozumieć czas. Mniejsza z tym.
Zabezpieczałem sobie stopniowo, stopniowo, budowałem tą pozycję zabezpieczającą. Ta pozycja zabezpieczająca miała jeden cel. W momencie, w którym przejdziemy do bessy, w momencie, w którym przejdziemy do braku optymizmu, będę z niej wchodzić i będę nią robić sobie przewagę. I prawda jest taka, że w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym kilka razy rynek mnie wykiwał i ta pozycja zmalała oczywiście, bo już w niektórych momentach widziałem, że rynek powinien odbić, może to już jest ten czas. Okazywało się, że jest całkowicie inaczej, rynek gdzieś tam weryfikował moje zamiary, ale to, co chciałbym Wam powiedzieć, to to, że jeżeli w momencie, w którym przyszła odpowiednia okazja, to ta pozycja zrobiła największą przewagę. Dlaczego? Tutaj typowo przykład z Tezosem. Tezosa, którego zacząłem analizować. Zaczęło mi się dużo rzeczy zgadzać, ale Tezos był wtedy, wyszedł tak naprawdę, mainnet wyszedł w momencie, w którym byliśmy w tej bessie. I Tezos zaczął spowolnie, powolnie gdzieś tam nam spadać. Ja Tezosa, mój cel w Tezosie było kupować gdzieś poniżej dolara, więc jak spadliśmy poniżej, kupowałem pierwszą część, jak spadliśmy jeszcze, kupowałem. I w momencie, w którym doszliśmy do tak dużego braku optymizmu, Bitcoin po trzy tysiące, Tezos po trzydzieści pięć czterdzieści centów, postanowiłem wejść mocniej i wtedy wchodziłem mocniej. I dlaczego ta pozycja zabezpieczająca pozwoliła mi z perspektywy czasu później na Tezosie wykręcić tak dobry wynik? Dlatego, że bardzo często jest tak, że jeżeli macie kryptowaluty bez całkowicie żadnej pozycji zabezpieczającej i z rynek Wam spada, czyli te kryptowaluty Wam tracą na wartości, to w momencie, w którym pojawia się bardzo fajna okazja, tak jak ten Tezos wtedy, to macie bardzo duży problem z wyjścia z pozycji, które Wam tak dużo spadły i przeskoczenia w coś nowego. Pozycja zabezpieczająca jest swego rodzaju dźwignią w takich momentach. Bo jest to pozycja, która przez cały ten spadek nam trzymała wartość i w tym momencie nie czujemy, wchodząc w coś nowego, nie czujemy, że cokolwiek tracimy, a wręcz przeciwnie, czujemy się bardzo, bardzo z tym dobrze. To są oczywiście takie jakby pułapki i zagrywki naszego umysłu, tego, w jaki sposób podchodzimy do gry w, krypt-, na, w kryptowalutach, tradingu, ale takie pozycje właśnie w tych momentach robią niesamowitą przewagę. Jeżeli popatrzycie swoje, sobie na swoje, na swoje gdzieś tam zagrania, też miałem tak kilka razy, to w momencie, w którym nie miałem tej pozycji, a widziałem bardzo fajną okazję, to było mi niesamowicie trudno sprzedać coś, co mi spadło, wyjść i wejść w to coś nowego, co widziałem, w czym widziałem okazję. Dlaczego? Dlatego, że mam ciągle to przeczucie w momencie sprzedaży tego, tej kryptowaluty, która mi spadła przez ostatnie kilka miesięcy, że robię coś po prostu źle, że czuję się po prostu fatalnie z tym, że wychodzę. Tutaj jest cały sens tego, że stablecoiny powinny być waszą pozycją.
My nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy rynek pójdzie w górę, czy w dół. E, oczywiście są jakieś analizy, które w jakiś tam sposób przybliżają nas do tej poprawnej odpowiedzi, ale chodzi o to, że w momencie, gdy masz pozycje zabezpieczające, w momencie tak jak teraz na przykład ten rynek nam mocno spadł i ty masz pozycje zabezpieczające, to twoja głowa wyszukuje po prostu okazji. Zaczyna się skupiać na tym, że z pozycji zabezpieczających z Tethera, stablecoinów szukasz okazji na rynku. I tak jak trudno byłoby ci sprzedać coś, co razem z tym rynkiem spadło, jak nie wiem, Ether, Bitcoin, tak w momencie, w którym masz stablecoiny i pojawia się coś takiego, to masz tak dużą motywację, żeby coś dobrego, coś wyszukać, jakiejś wartości, jakiejś wejść w jakąś inwestycję, że to naprawdę świetnie działa. Tym filmikiem chciałbym Was przekonać do tego, że nawet w momencie, gdy rynek rośnie, to pozycja zabezpieczająca jest czymś niesamowicie wartościowym. W każdym rynku, nawet w tej hossie, dochodzi do sytuacji, w której, nie wiem, poszliśmy gdzieś do góry i nagle jest weryfikowanie tego wzrostu, jest jakaś korekta trzydzieści do czterdziestu procent i w takich momentach stablecoiny są bardzo na wagę złota. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli te topowe kryptowaluty Wam wzrosły i czujecie się, że z tego stablecoina kiedyś mogliście wcześniej lepiej, po lepszych cenach wchodzić, teraz już tak z tego stablecoina nie chce Wam się wchodzić nawet po tej korekcie, bo i tak to jest wyżej niż było kilka miesięcy temu, to zawsze w tym rynku, na tych korektach pojawiają się inne okazje, bo tych kryptowalut, tych okazji na rynku jest mnóstwo. I czasami jest tak, że po prostu jakieś ciekawe kryptowaluty nie wzrosły tak samo szybko i w momencie korekty jeszcze bardziej obrywają i wtedy ten stablecoin robi tak dużą przewagę. Ja chciałbym Wam na to zwrócić uwagę, nie traktujcie stablecoina, nie traktujcie tetherów, nie traktujcie U S D C, U S D C jak coś, jak po prostu ucieczkę, jak stratę. U S D C, stablecoiny to też pozycja, z którą powinniście się zaprzyjaźnić, bo ta pozycja, nieważne w jakim momencie, zawsze robi przewagę. Pamiętajcie, że na rynku będzie mnóstwo okazji i te okazje jest najprościej, najłatwiej i najbardziej konkretnie wykorzystać ze stablecoina. Nie ze sprzedaży innych kryptowalut i wskoczenie, tylko ze stablecoina. Dlatego budowanie sobie takiej pozycji jest bardzo wartościowe. Myślę, że to tyle o tych stablecoinach. Chciałem Wam pokazać trochę drugą stronę. Stronę, że w momencie, gdy masz stablecoina, to zawsze okazje gdzieś tam się pojawiają na rynku, a Twoja głowa jest czystsza i podejmuje lepsze decyzje. Zaprzyjaźnijcie się ze stablecoinami. To tyle w tym odcinku. Przechodzimy do zakończenia. Odcinek o chyba najmniej seksownej pozycji, czyli o stablecoinach, ale chciałem sprawić, żeby te właśnie ta najmniej seksowna pozycja stała się dla Was bardziej wartościowa. Dlatego, że w momencie, w którym macie pozycję zabezpieczającą, wtedy podejmuje się o dużo lepsze decyzje. A pamiętajcie, że rynek Każdy rynek, ale rynek kryptowalut jest jak stanie na dworcu autobusowym. Jeżeli spóźnisz się albo nie wsiądziesz do jednego busa, to zawsze przyjdzie następny. Tylko o dużo łatwiej w tym kolejnym busie jest zapłacić stablecoinem niż czymś, co miałeś wcześniej. Więc taką, takim przemyśleniem, niesamowite, poeta może ze mnie jeszcze tu wyjdzie. Takim przemyśleniem chciałbym Was zostawić. Do zobaczenia już w piątek w Kryptowiedzy, w Kryptoprasówce o osiemnastej. Trzymajcie się, cześć!